O, gazetki. Jak ja mam życie, mi się zacina życie chujowe, ja pierdolę. Kimos, a głos też ci się zacina? Jak to się zacina? Teraz powinno być już w porządku. Wiecie co, może się zacina na walce. Może podczas walki jest jakieś więcej tych rzeczy uruchomionych. Ballsy, Tiger Dragon, Azing, Red Hot. Co tu mamy? More Fashionable Products Inside, Digitalk, Erotic Chrome, Berbat Bolt, Tech Tabus, 20 Ways to Blow His Mind, Hotter Sex, Fate, Jade Gets Down, Issue, Hot Secrets to Long-Lasting Love, Wake Up Your Frisky Side, Dive In and Cut Loose, Get Confident, Take Your Man for a Ride, Passion and Fashion, Energika, Babe Alexa, Blazing Fast. Co mi pan dupą stoi? Jakie złote buty. Vid2, Victory at All Cost, The Boardroom Message of 64. No ciekawe.